Jaki jest plan oklejenia?
Plan. Plan jest taki, dzień dobry, witam ponownie w takich samych okolicznościach, w tych samych ubraniach, tak, a jesteśmy jakiś tydzień, tak, tydzień albo 2 tygodnie później.
W tych samych ubraniach. Tydzień później, minuta później.
Przechodzimy teraz do wygłuszenia już tej podłogi, także my sobie teraz zmierzymy, ile podłoga ma powierzchni. Piotr, miarka i mierzymy. Tu już nie ma co teoryzować. Lecimy, lecimy, proszę pana.
Trzymaj końcówkę.
Trzymam końcówkę.
Ale tu masz tą miarkę jakąś taką dziwnaczą. Ile tutaj mamy? 182, czyli 1,82 m.
1,80 m i teraz długość to chyba trzeba będzie na 2 razy.
Długość jest 4 metry.
Długość 4 metry,
3,997.
czyli wychodzi 1,80 m i 4 metry ty masz długiego, w sensie pakę. <laughs> To wychodzi 7,2 i przy założeniu, że wyklejamy, czekajcie sobie inaczej chwycę telefon, przy założeniu, że wyklejamy tylko tak naprawdę połowę, czyli Piotr, no wychodzi, że 3,5 metra
Ja mam długiego 4 metry. 3,5 metra plus nadkola.
plus nadkola, czyli 4 metry.
Mhm. Mało będzie 4 metry.
5 metrów.
No, już tyle będzie.
5 metrów kwadratowych masy butylowej
No to na samą podłogę.
na samą podłogę.
I to będzie w pierwszym rzucie będzie szło po prostu i tyle.
Dobra, to musimy zamówić i 10 metrów. Na ściany.
Czy na start po prostu skupiamy się na podłodze. No, to tylko dlatego, żeby można było z tego korzystać już, no po prostu.
Tak, no to chcemy teraz przed wakacjami zrobić podłogę. Aha, właśnie, czy te piany już kupujemy też zamkniętokomorowe, co pójdą na ściany? I tutaj już zdradziłem, co położymy na ściany.
Ja powiem Ci, że ja to tak wstępnie złapałem.
Wymiary 40 metrów.
40 metrów trzeba.
Której pianki? Tej dziewiętnastki?
19.
Mhm.
40 metrów, bo to jeszcze drzwi, jeszcze gdzieś tam końcówki, słupki i inne takie rzeczy.
Dobra, na dach ta sama grubość?
Tak, tutaj na dach pójdzie ta sama, bo to będzie 19 albo 20. Tak? Bo tutaj jeszcze dodatkowo przy tym, jak będą wstawione airline'y, to oprócz tego jeszcze oczywiście będzie izolator, bo taki airline nie można bezpośrednio ładować do blachy, bo to jest świetny mostek termiczny.
A właśnie.
Tak?
Znaczy będzie on się wychładzał od blachy i będzie przenosił to zimno do środka.
Także dlatego no jeszcze jak na dachu to tam no powiedzmy nieduże te punkty, ale na podłodze jakbyśmy postawili takiego airline'a
Na blaszę bezpośrednio.
na blaszę, no to kurczę, to normalnie byłby przymrozek.
Będzie targało. Drugie pytanie od widzów, bo gdzieś tam się pojawiło w komentarzach w poprzednim filmie. Czy wstępną koncepcję zabudowy można też pokazać?
Wstępną koncepcję zabudowy.
Twojego busa, bo ty masz wizualizację swojej zabudowy.
Okej, no ale to zdjęcie, tak? No to...
Ten filmik, co tam pokazywałeś z Fusiona.
Aha, no to filmik, no to masz ten filmik. No to no.
To teraz widzicie tą wizualizację zamiast mojej gęby rudej z rudą brodą. Jak będzie wyglądała zabudowa u Piotra wstępnie, taki wstępny projekt. Z tym, że Piotr buduje kampera z uwzględnieniem, że będą nim podróżowały trzy osoby, czyli Piotr z żoną Eweliną i Wojciechem synem. Natomiast ja będę jeździł sam, także moja zabudowa będzie trochę inna. I co dalej? Co jeszcze chcieliśmy powiedzieć?
Że instalacja będzie budowana modułowo, na pewno to chciałeś powiedzieć.
Aha, że modułowo będzie wszystko.
Elektryczna, tak.
Aha,
Nie będzie przepustów w konstrukcji samochodu. Tylko jedyny przepust będzie na dachu.
tak, czyli tak jak... Ła. To jest jeden przepust. Drugi przepust to już to, co tutaj pokazałeś wcześniej, to gniazdko, to już widzowie wiedzą. Czyli nie będzie czegoś takiego jak oryginalna instalacja, że w peszlach będzie coś tutaj profilami wędrowały jakieś przewody
No. Nie, wszystko będzie wprowadzone w konstrukcję szafek, znaczy w konstrukcję szafek, no ewentualnie jak będą oczywiście szafki, żeby można było fizycznie odłączyć, przyłączyć, czyli montuję szafkę, to mam kawałek tej instalacji w szafce po prostu i przy każdej szafce będzie gniazdko i 220 i 12 V po prostu.
w szafce.
No i do tego oświetlenie.
To, co jeszcze, na co zwróciłem uwagę, to te busy się tutaj rozklejają i potem wszystko to brzęczy w czasie jazdy. Także moja sugestia jest taka, żeby tutaj też to posklejać po prostu przed zabudową. Bo jak się tego nie zrobi,
Tak, tego ludzie nie robią. No. A to naprawdę głupie. Jak samochód jedzie po nierównościach, to normalnie blachę słychać jak to.
No, bo to blacha o blachę wtedy tłucze, nie?
Tak.
A tutaj widzę dość mocno ci się to wzmocnienie rozkleiło. U mnie jest gdzieś tak tylko jeden jakiś taki czy dwa punkty. A u ciebie tutaj, no.
No to konstrukcja pracuje.
Albo źle po dachowaniu źle poskładali.
No. <laughs> Nie, po prostu, kurczę, przeoszczędzili na kleju.
Tutaj.
No. Że to widać, że tutaj prawie nic nie nałożone.
Dobra, Piotr, czyli podsumowując, potrzebujemy 5 metrów maty butylowej na podłogę z nadkolami.
Tak. Trochę więcej na ściany i na sufity.
Trochę. Jak na więcej na ściany?
No pewnie. Przecież tutaj, patrz, 1/4 metra, 1/4 metra, 1/4 metra.
Gdzie tutaj pójdzie 25 na 25? To nie jest 1/4 metra.
Tutaj 25 na 25, a nie pół metra na ten?
No, ja nie będę tutaj kleił całej takiej. Słuchajcie, już wam pokazuję. Tutaj jest taki duży... Miareczka. Proszę, please, my friend.
Please, my friend, tu 70 centymetrów jest. A nie, no tutaj do tego, no dobra.
50.
No to dobra, no to 25, no dobra, no 1/8 metra, no dobra.
No to wystarczy 25, 25.
I dach. Każda.
Na dach też będziesz ten?
No a co?
Butyl dawał?
No a jak?
Nie, ja butylu już nie będę na dach dawał.
No a jak?
Nie, to już nie. Butylu na dach już nie daję. Tu tylko plastry ponaklejam małe, tak jak to widzicie w samochodach osobowych jest naklejone na tym, żeby nie było takiego. Chociaż to i tak nie wibruje za bardzo.
Tutaj tak, a tutaj? Ale nie, nie będzie dawał. Później jak już przyklei wszystko, to będzie zrywał i dopiero będzie dawał.
Nie, tu wykleję tylko piankę, tą 19 mm.
No dobra.
Z moją podłogą wcale nie jest tak źle, są tylko delikatne takie rdzawki gdzieś tutaj, gdzie ewidentnie tylko coś wpadło pod płytę. To nawet nie jest rdza, tylko jeszcze nalot, ale to już tak zostawimy. A takie rzeczy sobie dzisiaj zaraz przetrzemy, odpuścimy. I na to pójdzie podkład epoksydowy, ale zanim podkład, to jeszcze takim mleczkiem forchem to zaciągnę, żeby dalej nie rdzewiało i tyle. Także gąbka, szybciutko to trzeba zaraz przelizać podłogę i tyle. To jak używacie takiego mleczka, to nie z buteleczki, tylko sobie przelać gdzieś, bo jak będziecie tą rdzę tam maczać, to wam zastygnie w pojemniczku i się skaszani cały płyn. Aha, przyjechały już moje panele. Wczoraj o 20 pan przywiózł transportem panele, krokwie, czy jak to tam, sztachety, tak właściwie to się nazywa. Mata jest.
Inne rzeczy powoli się też zjeżdżają, wkręty, ni to nakrętki, śruby. Nie ma co, trzeba się brać za robotę.
1/3 podłogi już ogarnięta. Oczywiście, jak na wrzesień przystało, stwierdziłem, że wszędzie zmatuję i wszędzie pomaluję, nie tylko w tych miejscach, gdzie były jakieś przetarcia. Także jeszcze trzeba będzie tutaj troszkę się przyłożyć i zmatowić całą podłogę. Ale myślę, że warto. Będzie to po prostu kawał porządnej, nikomu niepotrzebnej roboty. Ale będzie.
No i dobra, jakieś niecałe 2 godzinki później podłoga zmatowiona. Teraz trzeba to
porządnie odkurzyć. No i w te szczeliny takie jak tutaj widzicie, to trzeba tam tym forszem czy czymś na rdzę zapuścić. O, takie dziaby jak tutaj się pojawiają, wykwity nowy ostrz. O, teraz widać? To chcę tym zaciągnąć, teraz jeszcze tylko odkurzyć. A jak forsz wyschnie, to w poniedziałek malujemy podłogę epoksydem.
Mała reklama poniedziałkowa. Przy poniedziałku oczywiście pakujemy paczuszki. Takie dwa modele Hot Wheelsowe lecą do klienta. Brianowa Supra i Brianowy GTR. Sam polowałem na te modele. Teraz kilka gdzieś tam jeszcze w ofercie sklepu jest, także wysyłamy dzisiaj do klienta. Odpowiednio jeszcze będą zabezpieczone tutaj folią bąbelkową, żeby się z kartą nic nie stało. Także nie ma się co martwić o przesyłkę. Naprawdę staram się spakować to pancernie. Dużo folii bąbelkowej. I taki jeszcze Skyline też leci dzisiaj do klienta. Też oczywiście Fast and Furious. I też dużo folii bąbelkowej. I jeszcze jedno zamówienie Wam pokażę. Takie typowo polonezowe. Naklejka na obudowę filtra powietrza do Poloneza, do dużego Fiata z silnikiem Poloneza. Mamy naklejkę żelową na atrapę, na dekielki 48 mm, OHV Power oczywiście. Stary nasz wzór jeszcze MGregowy, jeżdżę klasykiem, gardzę plastikiem. Taka rekonstrukcja naklejki FSO Cars OK oczywiście. Naklejka na słupek z ciśnieniem. Jest też dostępna w wersji do Poloneza Traka. Smyczka w czerwone krzaki, takie intergroklinowe. Naklejka PL do przyklejenia od środka pojazdu, wewnętrzna. No i jadę wolno, bo mi wolno. A komplet uzupełnia biały pas z napisem Polonez na przednią szybę i to chyba tyle, jeżeli chodzi o pakowanie paczek w tym odcinku. No dobra, to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze takie naklejki z czarnej matowej folii chcę Wam pokazać. Pan reanimuje sobie Durango i poprosił, żeby emblematy, które są fabrycznie, zastąpić właśnie takimi naklejeczkami z czarnego matu. I proszę bardzo, dwa komplety przygotowane, pokryte już folią transportową. Lecą dzisiaj do pana i będzie można po reanimacji auta przykleić coś, co będzie pasowało do felg. Pan poprosił, żeby były takie matowe, jak ma felgi już zrobione, także proszę bardzo. A dzisiaj przyszedł czas na podkład epoksydowy i tak sobie malujemy, malujemy, mieszamy farbę, oczywiście profesjonalne mieszadełko i profesjonalny element do nakładania tejże farby, tak żeby można było coś jeszcze po południu w poniedziałek ogarnąć. No i dobra, i czekajcie, jak to się teraz robi, tak? I gotowe.
Magic.
A tymczasem pogoda płata nam figle, bo zaczyna padać grad. Także super wiosna, że tak powiem. Super, naprawdę. Coś wypatrzyłem i muszę wam to pokazać. I sam zresztą chcę też jeszcze rzucić okiem, bo czerwonego Poloneza przejściówkę to wiem, kto ma w Legnicy, ale ktoś jeszcze jeździ taką przejściówką, jest do sprzedania. I powiem wam, że wygląda niegłupio. Rzućmy okiem na to cudo.
Powiem wam, że niebrzydka przejściówka. Sprzedam Poloneza, rocznik 90. Tutaj jest numer telefonu domowy podany, czyli ktoś, nie jakiś, że tak powiem, młody nabywca tego auta. 1.6 naklejeczka, czarne legnickie blachy. Powiem wam, że wygląda niegłupio. Nie głupio, a może zadzwonimy, zapytamy. Jest tu parę patentów pod maską. <laughs> Widzicie, skonstruowany taki zagroda na oleje i tak dalej. Co jeszcze tutaj? Aha, lampkę wypatrzyłem, bo rozmawiam teraz z panem. Lampka taka, wiadomo, serwisowa z PRL-u. Patrzcie, jak zapalił, elegancko. Stoi od wczoraj. <laughs> No i dobra, porozmawiałem z właścicielem. No miły pan, miły pan. Nie stać mnie na tego Poloneza. Syn gdzieś tego właściciela podpowiedział mu, ile można za tego Poloneza wołać. Auto jak widzieliście, ładnie odpaliło, ale kwota, jaką sobie pan zaśpiewał za tego Poloneza, 20 tysięcy. Ciut za dużo moim zdaniem, ale może to mi się tak wydaje. Na pewno trzeba by było trochę w tego Poloneza pracy wsadzić, bo gdzieś tam już jakieś doły drzwi, wiadomo jak to w Polonezie, wymagają troszkę pielęgnacji, troszkę włożenia serducha w to auto, ale 68 tysięcy przebiegu, 34 lata, podsumowując, wnętrze bardzo ładne, zadbane, drugi właściciel i cały czas garażowany, także i tak się ładnie uchował jak na Poloneza w tym wieku, że tak powiem.
Dobra, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Ja jeszcze lecę tylko z waszymi zamówieniami i dalej coś działać gdzieś tam z busem. Następny odcinek pojawi się za tydzień i postaram się umieszczać wam te odcinki jakoś systematycznie, żebyście o stałej porze mogli się ich spodziewać. W następnym odcinku pojawi się coś, czego zupełnie nie planowałem, ponieważ gość, który pojawi się w odcinku, był przejazdem przez Legnicę i się spotkaliśmy, zwiedziliśmy jedno miejsce. No ale jakie to miejsce i co tam zobaczyliśmy i kim jest ten gość przede wszystkim, to zobaczycie już w następnym odcinku, na który Was serdecznie zapraszam. Hasło na koniec odcinka: gość. Niech będzie takie. Dobra, jeszcze jedno, jeszcze nie koniec. W marcu klimatyczny bus, wspomniał w jednym z komentarzy. Spośród wszystkich marcowych komentarzy wybrałem sobie ten jeden. Klimatyczny bus, wprawne oko wypatrzył siatkę i wspomniał o siatce ogrodzeniowej. Jakoś tak przypadł mi do gustu ten komentarz. Odezwij się proszę do mnie, klimatyczny busie, poleci od Ciebie paczka niespodzianka od Fabryki 81. Dobra, teraz już kończymy na pewno. Trzymajcie się, cześć, hejpa, do następnego.